Witam Was, kochani. Postanowiłem dla Was sprawdzić, jak wygląda sytuacja związana z cukrem u naszych zachodnich sąsiadów. Zdjęcie, które tu widzicie, zostało wykonane jakąś godzinkę temu w Lidlu w Hamburgu. Jak widać, cukru nie brakuje, a cena to 79 centów za kilogram. Przy obecnym kursie euro 4,70 daje to nam jakieś 3,70 złotego za kilogram. A tymczasem dochodzą mnie słuchy, że w Polsce nie dość, że nie ma cukru, to trzeba płacić już 7 zł za kilogram. Nie wydaje wam się to dziwne, że w momencie, kiedy jest największe zapotrzebowanie na cukier, gdzie ludzie robią przetrwory, tego cukru brakuje? Przecież ludzie robią co roku przetrwory. I jakoś nie mieliśmy kryzysu związanego z cukrem w tamtym roku. Czy sklepy i magazyny są tak nieodpowiedzialne, że nie potrafiły tego przewidzieć, że ludzie będą robili przetwory i zaopatrzyć? Ale na to pytanie musicie sami sobie odpowiedzieć. <clears throat> Ja oczywiście mam pewną teorię co do tego, ale oczywiście nie mogę tu o niej mówić, bo pseudoniezależni weryfikatorzy z Demagoga zaraz to uznają jako teorię spiskową. Oczywiście ten cukier niedługo się pojawi w sklepach, ale będzie już kosztował 10 zł. A wy nie będziecie już wtedy patrzeć na cenę, tylko będziecie się cieszyć z tego, że jest towar na półce. Podobna sytuacja miała miejsce w Niemczech jakieś 2-3 miesiące temu, gdzie brakowało mąki i oleju. Teraz mąka i olej jest w sklepach, no ale za butelkę oleju słonecznikowego trzeba już zapłacić 4 euro, gdzie wcześniej kosztował powyżej 1 euro. I w ten sposób banda PiS was okrada. Tak samo zrobili z paliwem, teraz z węglem. Wszystko dąży do tego, żebyście w zimę zamarzli i zdechli z głodu. To na tyle, co chciałem powiedzieć w tym temacie. A wy już teraz wejdźcie dzisiaj na MIR Live TV, kliknijcie polubię, obserwuj, bo już niedługo MIR TV może mieć zamknięte usta. Dlatego jako alternatywę wchodźcie tam, klikajcie, obserwujcie, lajkujcie, udostępniajcie, żebyśmy w przyszłości z niczym nie zostali. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i miłego wieczoru.